Ja nie potrzebuję oklepania i mam tu.
Dobra, siemaneczko, z tej strony Razor, jesteśmy znowu z powrotem, ale w Netherze tym razem.
To mało, ja mam 100 FPS-ów teraz.
I mamy Gasta.
Jest. Kto jest w bazie?
Mnie nie ma, jestem w Netherze.
Ja.
Kto ja?
Mindjin.
Kto ja mam? To razem robimy.
No bo ja przerobię ten. Aha, dobra.
Akceptuj.
O, w dupę, jak się zepsułem.
Kurde no.
Parę leveli.
Dostałem drugi raz.
Miecz mój! Gdzie jest mój miecz?
Tu jest. Mam.
Masz? To weź mi rzuć.
Łap.
On mi wypadł pewnie.
Smaragdowo.
Dzięki, dzięki.
Nice.
Kuźwa, pan gaz.
Uuu, ale zimno.
Ja tu kopię spokojnie, Agata.
No nie ma nikogo tam, żeby załatwić chociaż, nie wiem, szkieleta.
No właśnie, są w tych. W tym głównie całym, w twierdzach.
To nie te szkielety.
Dobra, szukajmy chociaż
Tak.
No.
O, teraz możesz.
Siema, Eniu.
Dobra, jesteśmy z powrotem.
Ej, no nie, no czego mi to symetryczne? Nie śpiewaj tylko.
Ja nie zamierzam.
Lepiej sobie dysk napraw.
Mi działa, tylko ciągle coś wskakuje, że niby pełen.
Zrób to, co ja zrobiłem.
Kurde, czekaj, nie
<laughs> Dobre, dobre, najlepszy sposób, tak.
Razor, najlepszy sposób. Zrób to, co ja zrobiłem.
Ma ktoś Silk Toucha?
Polecam. To samo miałem się zapytać.
Wie gdzieś ktoś, gdzie mamy, a dobra, już wiem, gdzie mamy.
Ma ktoś jedną książkę Protection 1?
Ja nie mam.
Ja też już nie mam, ale miałem tego dużo. Zaraz spróbuję złapać.
Mi się by przydała.
A ja ile śmieci mam?
O, może mi wejdzie. Efficiency.
Kurde, nie tu.
Razor, to gdzie?
Tak, jest.
No w dupkę piesga.
Zubga biezga.
Ja pierdziu!
No Boże, dlaczego mi to nie chce wchodzić?
A wy wiecie, że żeby wykopać 4 obsydianu, trzeba na tym spędzić minutę całą?
Kogo znowu oglądałeś?
Może sam liczył.
Nie. Mi by się tak nie chciało.
To co, robimy zaraz wieżę, nie? Tam kolejne.
Wiecie co?
No, ja zaraz chyba będę szedł.
Według mnie powinniśmy zwierzę obok obsydianu.
Gdzie będziesz szedł? Na pole?
No.
To można przyjść czy nie, bo mi się nudzi.
No.
To co będziemy robić?
Rower.
Dobra.
No teraz będę spadał, też nie chcę całego dnia tutaj siedzieć.
Diaks!
Ja mam 21. Chcesz, ej, Mindjin, chcesz diaksów parę?
To możesz mi kilka dać, jeżeli chcesz. Da level, jak ci będę mógł expić nawet.
Ej, masz.
Gdzie?
Masz 5 lat, patrz, masz 5.
To już teraz mam 7, szósty.
A masz jakiś level? A książkę Protection?
Nie, ale chyba tam jakąś książkę mam. Ochrona przed... A nie, bo mam ochrona przed pociskami i tylko. To się nie nadaje.
No. To jest Protection. Potrzebne.
Od Jax, następny.
Palcie tego kobla, bo jest za dużo.
No po co to ruszacie, jak ja przed sekundą zrobiłem? Nie rób.
Nie rozwalajcie mi enchantu.
No nie rozwalamy, bo zrobiłem specjalnie drugi.
No, dobrze pomyślał.
Jeden myślący.
No, chyba nie.
Ty i
Nieźle.
Na odwrót. Na odwrót, co? Czekajcie, bo będą prawa autorskie, czy nie? Nie. Nie słyszeliście coś?
Ja
Nie.
To dobrze. Myślałem, że będą prawa autorskie.
to.
Czekajcie. Tak. Nie mam czasu teraz. Nagrywa kolega. Nie. Nie mam czasu, nara.
Ma ktoś wełnę? Ma ktoś wełnę?
mam.
No.
Bo bym potrzebował na obraz.
Jezu. Jak tam? Dobra, jeszcze chwilę pokopię i ja się zmywam.
Dobra, mam.
No ja też. Muszę tego Protection znaleźć.
Ja chwilę będę jeszcze grał i też spadam.
O.
Ja będę grał cały czas.
Od Jax!
No life.
Dobrze, niech chociaż jedna. Słyszałeś PSP Magister i tam jeszcze dwie osoby na sam przed... Kurde, nie lubię echa. Na otwarciu nie przespały trzy nocy. Nie przespali trzy noce aż.
Tak?
Ta przez trzy noce grali. A kroku... No bo wtedy kroku... Trzeci diaks.
Mi też coś zaczęło dropić.
Krok... Co?
Coś mi też zaczęło dropić.
Kolejny diaks!
No właśnie widzę, jak ci dropią.
Ten piąty diaks! 5 diaksów już mam.
O, jak?
A mi obraz zginął.
Kto tu dziurger zrobił?
To może ja, bo mam ustawioną maxi czułość.
Ja zawsze na takie gram.
Co?
Ja zawsze na takie gram.
Ale pomyśl sobie, ja pierwszy raz gram na takich ustawieniach. A ty myszkę z czego masz?
Nie wiem, czekaj, z hard PC.
Aha, ja mam z Tracera.
Weź hard.
Kto znowu zabrał wodę?
Ja nie brałem.
Ja też nie.
Diaks szósty!
Zamiast krzyczeć jak, to byś może się Wodę. Okej.
A to nie moja sprawa, czy wody nie ma, czy nie jest. Grunże diaksy mi lecą.
No to teraz nie będą lecieć już.
O, jak.
23 level, 23 ten, 23 diaksy mam, to ile trzeba na ten?
A który masz level? Który masz level?
20.
Weź, byś mi złączył książek parę, okej?
21.
Jakbyś mógł, tylko... O,
Ile potrzeba na set?
24.
Na cały diakset 24 plus miecz, no to będzie 26.
Mogę ci dać jednego.
Sorry.
A gdzie jest to tutaj?
Komu złączyć?
Jak?
Mi...
To czekaj. Może mi diaks wydropi.
Złącz mi Protection 2 z Protection 2 i Protection 3 z Protection 3.
To daj.
No bo z tych dwójek wyjdzie trójka, nie?
No.
Złącz, masz to wszystko. Ej, bo zabierałeś Razor.
Nie.
Razor.
A jo, ale jakie były? Jakie były?
Protection 2, Protection 2 i Protection 3.
Protection 2.
Ej, Nejer, nie wchodź tu!
Protection 2 i jak było?
No
Protection 2 i Protection 3.
jestem tu, o, rzuć.
Protection 3 nie mam.
Protection 2.
Protection 2 już wyrzuciłem.
Ja mam protection 2, nie, dobra, mam.
Masz? Dobra. Jeszcze ostatnie.
Tam nagrywasz Razor?
Już?
Tak.
Proszę.
O, czekaj, czekaj, chodź tutaj, chodź tu.
Który? Chodź do mego pokoju, albo tu. Łap.
Dzięki. Dzięki. A jeszcze byś mi dał to do spodni.
O, diaks!
Ej, dałbyś mi to jeszcze do spodni? Ten Protection 4?
To czekaj, diaksa schowam. Jezu, ale...
Spodnie diaksowe i Protection 4.
Jakiego fuksa masz?
To.
Mam 9. poziom, a to zbierze 9 tego.
<laughs>
Jakiego fuksa masz? Chodź. Trzymaj.
Dzięki.
Znowu nie ma kowadła.
No to ja zrobię.
No to czekajcie.
Jak to zrobi, to ja też.
Dobra.
Może woda tutaj dacie.
Nie czekaj, zrobię parę? Zrobię.
To co, idziemy zaraz robić tą wieżę, chociaż zaczniemy?
Da ktoś mi parę żelaza?
Kto potrzebuje?
Czekaj.
Watowy?
No, daj mi 30.
O, sorry, ja mam jedno. <laughs> Myślę, że mam więcej.
Ile chcesz?
Daj mi 30.
Ile?
30.
Bo mi potrzebne są na kowadła.
A może ja mam coś w netherchestie?
O, dobra, tyle chyba wystarczy.
Nie, nie mam.
Ej, na który level enchantować książki?
Pierwszy.
A?
Ja zrobię tylko 3.
Na pierwszy się najbardziej opłaca.
Dobra, no to dajcie mi.
Mam 3 kowadła jak coś.
Gdzie są książki? Raz, dwa, trzy, cztery. Cztery książki enchantuję.
Na pierwszy level jak pójdziesz. No patrzcie, no już nawet
Ochrona 1.
Dobra, są 3 kowadła.
Fajnie.
A mam zradzony ten.
jest od góry deski, bo one to ten, spadnie i się zepsuje.
Ochrona 1, cicho.
Jeden.
Wydajność 1.
Dobra, już mam dwie części ubioru.
Ostrość 1, okej.
5.
Ochronę ile?
Ochrona 5, 4.
No ja też mam tyle.
Jeszcze tylko hełm i będę miał już full.
Muszę jeszcze zdobyć kilka leveli.
Pół tylko zostało.
Do drugiego levelu zdobędę i idę.
To
No ja
Bo...
szybko.
zdobędę kilka leveli i też idę.
No. No bo potrzebuję złączyć ochrony dwie.
O, diaksy, ile diaksów? To mi wystarcza stuniarek.
No nie wiem, się.
Ej, no bo wodę tutaj trzeba dać.
Potrzeba by więcej stołniarek nam faktycznie.
Jeszcze tutaj mam jedną.
Jutro albo dzisiaj jeszcze to zrobię.
Od jak?
Bo teraz wszyscy walą efektywność, to będzie mało pewnie.
Od ja.
O, diaks.
Czego?
No w sensie stołniarek, bo zobacz, jak wszystko szybko kopią.
No.
No ja mam już najwięcej, największy.
Ja tylko nie.
Wczoraj było ok, ale dzisiaj to już mało pewnie.
No bo ale wiesz, ile nas już tutaj gra teraz?
Diaks był mój watowy.
Ochrona, ostrość.
Watowy jakby sobie diaksa mojego zabrałeś.
Ale jeden był mój też, bo pisałem pisałem.
A przed chwilą tutaj był jeden.
Mam ochronę 2 jakby co, schowam.
Może nie jest mój, bo mi pisało znaleźć diament. A dobra, mogę ci dać.
Nie, dobra, mam dwa, dobra.
Masz?
Nie wiem, czy to mój, ale może.
Jak będzie ktoś chciał, to jeszcze
Się dawało, że przy tobie zabrało. Dobra, idę dalej.
O, diament.
Tutaj macie jeszcze z boku jedną.
Ja robię secik teraz, diaksowy.
Ja już mam na 2.
Naprawiłem stołniarkę.
Cieszymy się.
Żeby zrobić prot 4 potrzebujesz
Ej, Mindjin, gdzie ty masz pokój?
8 razy.
Co tam masz? Właśnie idę do niego robić u niego ten. Chodź za mną.
No to ja sobie obok ciebie zrobię.
No to chodź. Albo chodź możesz ze mną.
Tylko zrobię sobie bloki diaksowe.
Możesz ze mną nawet mieć.
No to dobra, stop.
Ktoś obejrzał już mój filmik?
Chodź. Ja Razor jakby co, no to twój filmik obejrzę dopiero wieczorem, jak na tableta wejdę.
Dobra.
Ja za chwilę.
Ty nie do końca obejrzałem.
Chodź tu.
Jak?
Say what? Wziąłem jednego diaksa, a resztę zostawiłem w ender skrzynię. Ja dureń. Albo wyrzuciłem.
Ile jest maksymalna efektywność?
4.
A, czyli mam max, dobra. <laughs> Myślałem, że można więcej.
4.
Dobra, słyszę.
Ale on mówi 5.
5.
4 jest.
5.
Parę jest.
4, nie 5.
Zakład.
Zakład.
Czekaj, tylko wbiję XP, zobaczymy. Albo zresztą wiki też jest.
A sharpness? Ostrość znaczy się?
5.
Ostrość.
Jest! Oh yeah.
Diaks.
A ja nie ja się z tego cieszę.
Drugi diaks.
Ej, Mindzik, patrz, co tu dał.
Dobra. Nie, bo mogą wziąć.
Jak weźmie, to będą mieć piesy.
Razor, jeżeli u nas ktoś weźmie dwa bloki diaksowe ze ściany, to lecą bany za to.
Jo. Ale po co? No chociaż jo, dużo diaks dropi, to można zrobić ściany diaksowe.
Ej, patrz, z czego się najbardziej cieszę, Watowy.
No, no.
Ej, nie no, jakby ktoś zginął, no to może sobie chyba wziąć tam dwa bloki, czy tam trzy.
Prawda.
No ale...
To zdanie tylko Nejer, Carven i ja.
Tak.
Ja dopiero wieczorem wejdę.
Aha, dobra. To jesteśmy już z powrotem z nagraniem.
Chyba.
Ostatnie minuty i wtedy obrobię i wrzucam na YouTube'a chyba.
Watowy, ile ci jeszcze leveli potrzeba?
1.
Razor, a ty teraz będziesz nagrywał ten odcinek, tak?
No teraz, no dalej, bo to mi ciągle przerywa.
Dobra.
Nie.
Jest, mi też jeden level potrzeba.
Ej, gdzie jest ten cały stone, co tutaj był?
Mam 9 leveli.
Ej, gdzie jest ten cały stone, co tutaj był?
Co?
Nie wiem.
Stone tutaj był. W piecach, a gdzie teraz on jest?
Tam.
Moc 1.
No, tu. W skrzynkach tutaj.
Aha.
Na końcu.
A, dobra, spoko.
To niby to naprawiajcie, proszę.
Jezu, na pierwszy level.
Dobra, ja tu wsadzę stone'a.
Oddam tu tak lepiej.
Stone'a to.
No. O. Kurwa mać.
No już kowadło padło.
Na szósty level zenchantowałem książkę przez przypadek.
I ja zaraz zrobię drugie kowadło.
No.
Spoko, ja się też trochę do tego przyłożę.
Dobra, jeszcze pozłączam książki i ja już spadam.
Bo ja żelaza mają jedno kowadło.
A mi brakuje tego.
Który się tam pali?
Razor, weź to może od góry tak jeszcze lepszy na drugi poziom.
Ej, ile ja już kopię tym moim kilofem?
Żeby tu nikt nie weszedł przykładowo, nie?
Ej, moim diaksowym kilofem nie wiem już ile kopię.
Dobra, kto idzie ze mną do góry mi pomóc robić się wieżę i mur obronny?
O, ja wejdę. O, ja będę musiał iść teraz.
Ja zaraz, sekundę, sekundę.
No to już teraz idziesz, czy
Ale w sensie jest Carver i jest Nejer.
Ja nie mogę.
jeszcze czas masz?
Aha, dobra.
Ja za 10 minut.
A co, idziesz, czy coś robisz tam?
No z psem idę.
Aha, ja zaraz też będę szedł tam, nie wiem. Do 10 po piątej, coś takiego.
Jaka... Ej, Watowy.
Żeby chwilę odpocząć.
Już lecę.
Co?
Jeszcze złączę jeden książki i idę też.
Ja już lecę na górę pomóc. Zapomniałem opróżnić inventory.
Chowam wszystko do Ender Chesta.
Uff, myślałem, że się zabije.
Ma ktoś 21 level?
To ma Będę miał ochronę 3.
No ja już mam na prawie wszystkim ochronę 4.
A ja jeszcze nie mam w ogóle w niczym.
Wojna kiedy będzie?
Co?
A wojna kiedy będzie?
Czwartek, piątek.
Ten?
Dobra, to ja...
No. My na nich.
A wtedy za 2 tygodnie oni na nas. Wszystko w sierpniu, żeby zrobić. Bo na pewno wszyscy mają wtedy wolne.
No.
O.
Ej, dobra, to ja już książki tam pochowam.
Ej, da się zrobić nieskończoną lawę, czy coś takiego?
Nie, właśnie.
Ty. Ej, Boguś, masz to, no, żelazo?
O. Ile chcesz?
Dobra, to masz tam bryki.
5, 9.
Ja mam.
A gdzie jesteś?
U góry, tepnij się do mnie, jak chcesz.
O, w końcu się przyzwyczaiłem do guzika.
Wiesz, jak się długo przyzwyczaiłem do monitora 24 cale? Cholernie długo.
Bez przesady. Ja się przyzwyczaiłem 2 dni. Monitora tego grubego musiałem się przyzwyczaić do 24 calów.
Dasz mi trochę?
A pewnie.
Ej, opłaca mi się teraz... Aha, dobra, nie opłaca mi się.
Na razie takie niskie, żeby wiesz, ogólnie, żeby były, żeby wiedzieć.
No, ale... No, ja się muszę przyszykować do wojny, wy już...
No ja tego
Książki, trzeba jeszcze więcej książek porobić, bo na pewno nie starczy.
Patrz tutaj.
Jak my dwie te...
Widziałem tam, ile jest.
Całe dwie biblioteki.
Właśnie.
O, to starczy, to starczy.
Wszystko zeżarłeś.
No ja nie zażarłem, no to ja... Taki enchant może być.
No to będzie trzeba wziąć i może zamienić te unenchantować je jak się da jakoś. A jak nie...
Chyba się nie da unenchantować, czy się da?
Razora.
Ma ktoś 21 level?
Ja mam 14.
To kilof naprawić.
A ile mamy tego bo...
A po co ci ty, jaki level?
Kilof naprawić.
A. 20 który?
Pierwszy chyba. I kilof.
No to mogę ci wieczorem dobić ten level i naprawię ci później.
Potrzebujemy dużo stone'a.
Ej, to ja ci dam mój kilof, okej?
No.
Ktoś tam da radę załatwić stone'a?
Tylko nie tego drugiego, zwykłego, diaksowego.
Dużo stone'a?
Dobra, no to tyle chyba.
Nie chcę nic mówić, ale oni
To czekaj, ja sobie też pochowam rzeczy na wszelki wypadek.
No ja pochowałem się szybko.
A to jak chcesz, żebym ci naprawił diaks?
Nie, na pewno będzie trzeba iść do endu, zanim nie będziemy ich atakować, bo perełki będziemy potrzebować.
Nie, chyba potrzebny jest tam to. Drugi kilof, nie?
Jaki na przykład?
Diaksowy.
Aha. To zrobię, może wydropię diaksy podczas ekspienia.
No, ja ci mogę dać jednego diaksa, bo mam.
A to chyba jednym diaksem naprawisz, czekaj, zobaczę.
Ja tu już schodzę na dół, nie wiem.
Ej, ale ile ci naprawić?
Bo żeby był cały, nie?
No nie cały, bo to tak zejdzie do...
Mi się skończył kobl.
Pod większy, z pomarańczowego zrobi ci się zielony, ale nie do końca.
<laughs> Znaczy się ten. Ej, ale nie za dużo tam nejer, nie?
Ale nie, jak dasz jeden kilof
No spoko, ale wiesz, tak żeby nie stracić.
Takie, żeby po prostu była wieża zakryta.
diaksowy, to już będzie mniej śmigane, no to będą on
O, tyle starczy, tyle starczy, jest perfekt.
Skręcać tam?
naprawione.
Aha, no to spoko.
I teraz na prawo, no teraz tam. Ja idę po stone'a.
To spoko. No to ja się już żegnam.
No ja też.
No to na razie, żegnamy kurczaka na YouTubie.
Nara.
I mnie też.
Dobra, watowego żegnamy.
Cześć.
Nara.
No to przyjdę zaraz do ciebie.
Dobra.
User disconnected from your channel. User disconnected from your channel.
Nie no, fajnie się zgrały dźwięki chociaż.
<laughs> Carver. No dobra, nie ma go.
Dobra, tutaj będę mógł zmniejszyć trochę ten mur.
Kurde, węgla nie ma.
Mgła znowu. Trzeba przyznać jedno, węgiel jest strasznie denerwujący.
Ach, rany. Dobra, to ja wyłączę w tym czasie nagrywanie i pójdziemy szukać.
Pięcie.
A bo to jesteśmy z powrotem, znowu dysk był pełny i chcieliśmy tutaj przygotować sobie.
Tylko wiesz, o czym mamy nie gadać.
O, minikolo. I trafiła mi się zajebista łopata. Efektywność 5 i niezniszczalność 3.
A jakie sobie zrobię? Żelazne czy diamentowe?
Diaksowe. Wiesz, jak to się teraz kosi, ja pierniczę. Nie wejdą do nas. Ale trzeba dużo stone'a.
Serwer. To jeszcze się pali. Jeden piec się zrobiło.
Nagrywasz już?
Tak.
Weź może dawaj jakieś ostrzeżenie czy coś.
Co mówisz? Aha, no mówiłem, że będę.
Dawaj. No mówiłeś, ale nie mówiłeś, że tak nie dobra. Ja już nam robię stone bricki i lecę do ciebie.
Żeby nie było, jeszcze raz pokazuję, że niby cheatuję. O, niezniszczalność, efektywność 5, żeby nie było. Aż tak szybko. I ja rozumiem, z taką efektywnością i niezniszczalnością to można robić na hardkorze czy gdzieś takie mury. No to jest.
Gdyby był jedwabny dotyk, to by można nawet kopać stone'a.
Ja mam, chcesz?
Nie, nie.
Ale faktycznie będę kopał stone'a, przecież mam tutaj Silk Touch, to będę kopał stone'a. Ale tylko długo to zajmie.
Masz tutaj dwa staki cegieł. Ja się biorę za
Podaj nam
ZW.
Spoko, ja zaraz też spadam. Już jest piąta. Siedzę tutaj chyba od 12.
Z okna zawsze fajnie zawołać.
Jest to może ty zajmij się tym stone'em, wiesz? Ja zajmę się ziemią.
Okej.
Tutaj ci rzuciłem kilofem z Silk Touchem.
Okay. No i fajnie. Wydajność się zwiększy i będzie dobrze.
Ja pierdzielę, ale to jest zapieprzanie na dyrcie. No i zoba. Patrz, nie?
No tak. Wiesz co, mury nam niszczysz.
Ale to jest dirt, ja chcę tutaj dać stone bricka.
A dobra, spoko.
To jest wszystko przemyślane.
Mam grasa. Jestem cheater. I moda sobie wziąłem. Do którego poziomu gdzieś tak zniżyć?
Ja myślę, że może tutaj mury trochę damy, ale tak to na maksa do lawy, żebyśmy tam mogli zrobić, czy coś takiego. Albo nie, wiesz co, trochę tylko ten, żeby można było lawy i tutaj otoczymy się jeszcze mniejszym murem.
No spoko.
I zrobi się, myślę, że takie ten...
Czy się gdzieś tam, wiesz co mi się
Czekaj, tak...
Jestem.
wydaje, że
Dobra, takie drogi się zrobi, nie? Do tego, żeby można było do wież dojść. I pod nimi będzie TNT i redstone podprowadzony. Jak będą chcieli wbić, to się wysadzi.
ja to miałem taki pomysł, nawet sobie to już wyobrażałem, że słuchaj, coś takiego. Oni idą, my
Gdzie jesteście?